Witam serdecznie. Bardzo proszę zobaczyć, w jaki sposób można rozwiązać takie zadanie. Znajdź liczbę o cztery ósme większą od sześć i siedem ósmych. Co to oznacza? Do liczby sześć i siedem ósmych wystarczy dodać liczbę cztery ósme. Teraz tak, sprawdzamy, czy są wspólne mianowniki. Są, więc będziemy dodawać do siebie liczniki. Całości do całości, licznik do licznika. I teraz tak, tutaj sześć całych plus zero całych to jest sześć całych, mianownik ósemka zostaje bez zmian, siedem plus cztery to jest jedenaście. No i w takim przypadku należy wyciągnąć całości. Co to oznacza? jedenaście podzielić na osiem to będzie jedna cała. Dodamy tą jedną całą do szóstki, to będzie już siedem całych. Mianownik zostaje bez zmian, czyli osiem. I teraz tak, jedenaście minus osiem zostanie nam trzy. I mamy siedem i trzy ósme. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.